Hej, witam Was w serii, w której odcinek po odcinku omawiam szósty sezon serialu The Crown. W tej serii próbuję zestawić fakty z tym, co przedstawili nam twórcy serialu, spróbować zrozumieć ich tok myślenia i podaję Wam także moją interpretację odcinka. Zapraszam do wspólnego przeżywania ostatniego sezonu serialu The Crown, a jeżeli macie ochotę, podzielcie się swoimi spostrzeżeniami u mnie na Instagramie albo na dole w komentarzach. Tym razem omawiamy czwarty odcinek, który zatytułowany jest Czas żałoby. W tym odcinku rodzina królewska dowiaduje się o śmierci księżnej Diany i obserwujemy je przez te pierwsze kilka dni od jej śmierci aż po czas pogrzebu. Rozpoczynamy widokiem na Balmoral i jak oglądałam zwiastun, pewnie niektórzy z Was kojarzą, to już wtedy rzucił mi się ten kadr w oczy i tak czułam, że to będzie pokazane w momencie, w którym będzie rozchodzić się wieść o tragicznej śmierci Diany. Bardzo jakoś tak mnie poruszyło to rozświetlanie się zamku. I mamy scenę, w której Elżbieta, Filip, Karol właśnie dowiadują się o tym tragicznym wypadku. Chwilę później przenosimy się do wątku Mohameda. Mohamed zmierza na miejsce wypadku w Paryżu, właśnie do tunelu pod mostem Alma. I wydaje mi się, że przez ten zabieg twórcy chcieli nas zabrać w miejsce samego wypadku, nie pokazując samego wypadku, ale jego okoliczności. I to akurat jakoś tak dosyć zręcznie wyszło, dlatego że już w poprzednim odcinku mieliśmy pokazane tylko pędzące auto i słyszeliśmy trzask, a w tym odcinku już absolutnie nie wracamy do wraku samochodu czy pasażerów w tym samochodzie. Widzimy tylko okoliczności, czyli służby porządkowe, pogotowie, policję, ludzi zebranych też właśnie w miejscu wypadku i naprawdę uważam, że to było zrobione bardzo taktownie, a ta historia Mohameda tylko przenosi nas właśnie w tamto miejsce. Widzimy w tym odcinku też rozpacz Mohameda Al-Fayeda. I tutaj reżyser tego odcinka mówił w wywiadzie dla Vanity Fair, że dla nich bardzo istotne było pokazanie cierpienia Mohameda i uwypuklenie śmierci Dodiego. Ponieważ, jak mówi, wtedy w gazetach wydawało się, że zginęła tylko jedna osoba. Tak jakby wszyscy zapomnieli o tym, że oprócz Diany w tym wypadku zginęły także dwie inne osoby. I dlatego postanowiono tak dużo czasu ekranowego oddać cierpieniu Al-Fayedów. No i ten wątek powraca podczas tego odcinka, nie tylko właśnie w drodze na miejsce wypadku, ale także na przykład podczas rozmowy Mohameda z Dodim czy pogrzebu Dodiego. I równocześnie mamy pokazaną bardzo dramatyczną scenę sytuację w paryskim szpitalu, kiedy lekarze walczą o życie Diany. Słowa lekarza zostają wyciszone, kiedy on wychodzi na korytarz powiadomić o, o śmierci księżnej i widzimy tylko reakcję zebranych tam na korytarzu ludzi, pielęgniarzy czy innych pacjentów. Ale taki sam zabieg został także zastosowany w momencie, kiedy Elżbieta, Filip, Karol dowiadują się o śmierci Diany. Wtedy słowa ich sekretarza, sekretarza Roberta Jarnvina zostają wyciszone i podobnie jest tak, kiedy Harry i William dowiadują się o śmierci matki. Wtedy widzimy tylko kadry, nie słyszymy słów, które mówi Karol do, do synów. I wiem, że to jest moment, kiedy Harry i William dowiadują się o śmierci swojej mamy, który wiele z Was poruszył. Pisaliście, pisaliście mi, że właśnie to jest ten moment, w którym uroniliście łzę. I te sceny z początku odcinka są zrobione w taki sposób, że one absolutnie rezonują z moją wrażliwością. I to światło Szkocji, i dźwięki, i klimat. Um, ja się wczułam w to i, i dla mnie to było coś absolutnie realizacyjnie niesamowitego. Krótko potem mamy scenę rozmowy królowej i księcia Filipa, których tak mało jest w tych czterech odcinkach, że za każdym razem jak widzimy ich na ekranie, to naprawdę jest to e, ogromna gratka. E, I bardzo doceniam ten humorystyczny tekst, e, który wówczas padł, że, ale jednocześnie tragiczny, że e, jeżeli rodzina królewska nie wyśle swojego samochodu po ciało Diany, to przyjedzie ono w furgonetce Harrodsa. Jest to bardzo udany tekst. I od razu powiem, że jeżeli chodzi o sprawdzanie faktów, bo tutaj wyjątkowo jak na taki odcinek przechodzę mniej więcej scena po scenie, zwykle tego nie robię, zwykle skupiam się na konkretnych wątkach i je Wam rozwijam. Jeżeli chodzi o sprawdzanie faktów, to tutaj to mniej więcej trzyma się tego, co było w rzeczywistości. Jednak jest to naprawdę, naprawdę tak skumulowane do takiej malutkiej, malutkiej pastyleczki i jest to taka ogromna esencja tego, jak to się wydarzyło, czyli jakby mniej więcej to się zgadza z tym, jak to było naprawdę, ale ponieważ tak wiele szczegółów pominięto, tak wiele skrócono, tak wiele nie wybrzmiało w tym odcinku, to wydaje mi się, że czujemy ogromny niedosyt. Ale jeżeli bylibyście zainteresowani, właśnie macie niedosyt, bylibyście zainteresowani większą dawką um, wiedzy na temat tego, co zdarzyło się um, właśnie, czy przez te siedem dni, które były od śmierci Diany do jej pogrzebu, które, o których mówi się, że tak naprawdę zmieniły Wielką Brytanię, zmieniły rodzinę królewską. No właśnie, chyba to do końca nie wybrzmiewa tutaj w tym serialu.
ale także o tym, jak planowano pogrzeb królo- królowej, nie królowej, jak planowano pogrzeb księżnej Diany, bo to też jest bardzo ciekawa sprawa, jak tak naprawdę do tego wszystkiego doszło. I tutaj mamy tylko takie malutkie, malutkie uryweczki z tego. To zapraszam Was do materiałów, które już są na kanale i w podcaście. Nagrałam je, jest taka trylogia na temat Diany, która idealnie uzupełnia właśnie ten odcinek. Także tutaj w tym odcinku dużo takich porównań fakty kontra serial nie będzie. Myślę, że już wystarczająco dużo powiedziałam w tamtych odcinkach. Kolejno w odcinku Karol jedzie do Paryża, aby wraz z siostrami Diany wspólnie przewieźć ciało Diany do Londynu, w tym wcześniej wspomnianym królewskim samolocie, a nie furgonetce Harrodsa. I te sceny przywodzą mi na myśl zdecydowanie to tak zwane stare, dobre The Crown, które wiem, że Wy też szukacie z uporem maniaka w tych najnowszych odcinkach. I jak widzimy, jak samochód z trumną Diany jedzie przez Paryż, ludzie zrywają się od stolików, nie wiem, wychodzą na balkony, na ulicę, żeby tylko zobaczyć ten samochód, to po prostu od razu miałam przed oczami scenę z pierwszego sezonu, jak Elżbieta i Filip byli w Kenii. Elżbieta dowiedziała się o tym, że właśnie została królową i jak jadąc właśnie na lotnisko, też ludzie wychodzili, żeby ją zobaczyć, żeby ją pozdrowić, żeby oddać szacunek jej ojcu, ale także powitać ją jako nową królową. No, myślę, że wydaje mi się, że muzyka też jest użyta ta sama, więc jakby to porównanie też przychodzi samo, ale no fajnie, fajnie, że możemy taki powiew tego pierwszego sezonu tutaj też w tym odcinku odnaleźć. No i w przerwie przed kolejnymi wydarzeniami przejdę do rzeczy, na którą Wy chyba wszyscy czekacie. Rzeczy, która jest najbardziej kontrowersyjna w tym odcinku, czyli porozmawiajmy chwilę o duchach. Mamy w tym odcinku trzy sceny, w których ktoś rozmawia z kimś, kogo stracił. Mamy rozmowę Karola z Dianą, mamy rozmowę Mohameda z Dodim i mamy rozmowę królowej z Dianą. I zaskoczę Was, z tego co widzę, tam raczej nie ma żadnych wątków paranormalnych i to raczej jednak nie są duchy. Ja wiem, że to jest tak bardzo łatwo ubrać w taką szyderę i ironię, że to są duchy i śmiać się i dopytywać, czy naprawdę Diana objawiła się Karolowi i królowej i dotknęła królową za rękę po jej śmierci.
To jest łatwe i no fajnie sobie czasami wpaść w taki tok myślenia. Tym bardziej, że chciałabym przypomnieć, że podobne wątki pojawiały się w Spare Harry'ego, kiedy opowiadał, że Diana objawia mu się jako lampart, więc wiecie, ten wątek powrotu Diany jest gdzieś tam w popkulturze obecny. Ale dobra, szydera na bok. Ja spróbuję Wam mniej więcej wytłumaczyć, o co według mnie chodzi z tymi duchami. Ja te sceny mimo wszystko odebrałam jako niezwykle poruszające. Szczególnie ta scena Karola i scena Mohameda. Do sceny królowej przejdę za chwilę. Dla mnie to jest takie pożegnanie. To jest ostatnia rozmowa, która dzieje się tak naprawdę w głowie bohatera. No ale filmowcy oczywiście postanowili nam bardziej tak realistycznie, czy mniej realistycznie to przedstawić. I zamiast rozmowy, która dzieje się tylko w głowie, postanowili przeprowadzić taką prawdziwą konwersację. I myślę, że na tym poziomie jestem w stanie to zrozumieć i dla mnie to był bardzo poruszający moment, szczególnie chyba ta rozmowa właśnie Karola z Dianą, dlatego że myślę, że w większości z nas, jeżeli odchodzi jakaś bliska osoba, to myślimy sobie, że chcielibyśmy jeszcze raz z tą osobą porozmawiać, jeszcze um, pożegnać się, podziękować jej za to, co dla nas zrobiła, podsumować to, kim dla nas była, co zmieniła w naszym życiu. Po prostu tak jeszcze połączyć się z nią, oddać jej hołd i też zastanowić się tak naprawdę, co z tej osoby w nas pozostaje. I ja te y, rozmowy odbieram właśnie tak i uważam, że one są jak najbardziej zgodne z fabułą odcinka. Pytanie brzmi, czy można było to przedstawić w jakiś inny sposób? Ja myślę, że jak najbardziej, że było wiele takich możliwości. Na przykład, nie wiem, mogłoby być to pisanie listu przez Karola do Diany, którego nigdy nie wyślę. To tylko się urodziło w mojej głowie. Tymi scenami trochę serial sobie chyba sam zaszkodził. Nie dość, że no, te pierwsze odcinki to był taki trochę rozwlekły melodramat, jakby na to nie patrzeć. No to tutaj jeszcze mamy takie sceny, które jest bardzo łatwo przerobić na sensacyjne i wszystkie gazety to jak najbardziej wyłapały i przerobiły właśnie na takie sensacyjne. I myślę, że my po The Crown spodziewaliśmy się jednak czegoś bardziej wyrafinowanego, jakiegoś takiego właśnie sposobu jak z The Crown, bardziej takiego no właśnie wyrafinowanego, nie mogę znaleźć lepszego słowa, a jednak to, co zostało użyte, jest takie trochę ckliwe, jest takie No, wiele osób może mieć do tego zarzuty i nazwać to jakimiś niepochlebnymi słowami. Także tutaj, no, można było inaczej to przedstawić. Chociaż uważam, że sam zamysł jest słuszny. Inną funkcję pełni rozmowa Diany z królową. Dlatego, że tutaj oprócz pożegnania mamy jeszcze inny wątek, a mianowicie wpływ Diany na rodzinę królewską. I można z jednej strony powiedzieć, że był on naprawdę ogromny, z drugiej strony e, wiele z Was pewnie ujęłoby to jako kroplę w morzu wielowiekowej tradycji monarchii brytyjskiej, ale jednak no, to, jak najczęściej opisywany jest moment od śmierci Diany do jej pogrzebu w historii brytyjskiej, czy historii monarchii brytyjskiej, jest to ten czas, który zmienił Brytyjczyków, ten czas, który zmienił rodzinę królewską. Także te nagłówki, te podsumowania historyków nie biorą się z niczego. Był to naprawdę rewolucyjny czas i pokazuje właśnie wpływ jednak Diany na współczesną monarchię. A tutaj nie wydaje mi się, że to do końca wybrzmiało w tym odcinku, a to jest bardzo, bardzo ważne. Nie do końca to wybrzmiało. No i znowu chyba nie wybrzmiało to w sposób, którego spodziewamy się po The Crown i zostało tak przedstawione. Tutaj mamy, mieliśmy, wydaje mi się, dużo większe oczekiwania. I co do tego, to jeszcze jest kwestia zmiany zdania królowej. Dlatego, że tutaj w tym odcinku też mamy ten proces zmiany zdania królowej i zmiany zdania na temat jej udziału w tej narodowej żałobie. I ja tutaj także odczułam, że jest to taka zmiana mało realistyczna, mało jest tutaj premiera Blaira, który miał swój niewątpliwy historyczny udział właśnie w zmianie zdania królowej na temat tego, co robi i tego, czy się pokazuje, czy się nie pokazuje. Widać tu na pewno, że królowa cierpi, widać, że jest jej trudno, że jest rozdarta. I tutaj, jeżeli chodzi o aktorkę, która gra królowej, nie mam żadnych zastrzeżeń, bo ja to czułam po prostu, jak na nią patrzyłam. Jednak zamknięcie tej całej kwestii właśnie w kilku scenach um, jest, wydaje mi się, niewystarczające. I ja sobie zdaję sprawę z tego, że Peter Morgan, czyli twórca The Crown, zrobił już film na ten temat. Nazywa się Królowa. Grała tam Helen Mirren. I on tam już dużo na ten temat opowiedział. No właśnie, tylko to nie jest tak, że Królowa jest obowiązkowym seansem przy The Crown. Wydaje mi się, że jeżeli już robimy serial na temat rodziny królewskiej i jest on taki kompletny, całościowy w tych sześciu sezonach, to może nawet kosztem powtórzenia pewnych motywów z serialu Królowa warto byłoby tu przedstawić kompletną historię, czyli i Blaira, którego jest zdecydowanie za mało, tak jak powiedziałam, i królowej, i narodu, To byłoby takie, wydaje mi się, bardziej satysfakcjonujące. Jeżeli chodzi o czas ekranowy, to wydaje mi się, że poprzednie dwa odcinki można było, trzy odcinki można by jednak troszkę skrócić i tutaj dać więcej przestrzeni właśnie na te zmiany, które były w społeczeństwie brytyjskim. Podsumowując ten czwarty odcinek, bo zaraz przejdę do podsumowania całego tego mini sezonu. Mimo moich ogólnych zarzutów co do przedstawienia przede wszystkim właśnie tych siedmiu dni, ten odcinek, jeżeli chodzi o klimat, jeżeli chodzi o wydźwięk, naprawdę, naprawdę bardzo mi się <laughs> podobał, bo po prostu on rezonuje jakoś z moją wrażliwością i no nie wiem, wczułam się w to. O, może tak. I łezka w oku też mi się zakręciła. Na koniec tego odcinka podsumowanie tego mini sezonu w czterech pytaniach. Pytanie pierwsze, które sobie zadaję, to dlaczego nie wyprodukowano osobnego miniserialu o Al-Fayedach? Świetny materiał, świetni aktorzy. W ogóle historia jest bardzo przejmująca, bo no, widzieliśmy praktycznie całą historię życia Mohameda Al-Fayeda, bardzo dużo na temat jego relacji z dziećmi, szczególnie z Dodim, i tą jego chęć, historię bycia coraz bliżej rodziny królewskiej, ale także bycie ich takim bratem w żałobie po bliskich. I to się idealnie nadaje na miniserial. Ja bym bardzo chciała go obejrzeć, ale nie do końca chciałabym go oglądać jako część serialu o koronie brytyjskiej. Także tutaj to, co ja już mówiłam też w poprzednich odcinkach, myślę, że za dużo czasu ekranowego jest poświęcone na ten właśnie wątek, kosztem na przykład pokazania tego, jak Diana wpłynęła na rodzinę królewską i jak jej śmierć wpłynęła na nastroje w Wielkiej Brytanii. Czy to jest serial o Dianie, o królowej czy o koronie? The Crown wydaje mi się, że jest jednak serialem o monarchii brytyjskiej, o koronie, o tym systemie, który zmienia się przez sześć dekad, które obserwujemy w serialu. No i właśnie, wiele z Was pewnie zadaje sobie pytanie, dlaczego tak dużo jest tam Diany? Diany jest tak dużo, dlatego że Diana to jest fascynujący rozdział w historii rodziny królewskiej, a także jest na tyle zręczny do opowiadania wśród tych sześciu dekad, że ma swój bardzo jasny początek, interesujące rozwinięcie, a także tragiczny koniec. To jest historia, którą wiele ludzi na całym świecie śledziło od początku do końca. Jeżeli urodziliście się w latach sześćdziesiątych, no i hipotetycznie mieszkalibyście w zachodniej strefie wpływów światowych wówczas, no to już tam od lat osiemdziesiątych, całe lata osiemdziesiąte, całe lata dziewięćdziesiąte byliście w stanie śledzić ten Dianowy serial, tak, w prasie czy w telewizji. Jest to naprawdę taka idealna, um, idealny materiał na jakiś film czy powieść, bo tak jak mówiłam, ma jasny początek, jasny koniec, świetne rozwinięcie z wieloma tak zwanymi plot twistami i cliffhangerami. Diana oczywiście miała ogromny wpływ na rodzinę królewską, ale czy przez te pięć czy sześć dekad, które mamy w serialu, był to najważniejszy wątek, któremu poświęcono zdecydowanie najwięcej czasu ekranowego? Czy można było opowiedzieć inne wątki związane z, monar- z monarchią w tym czasie, który poświęcono Dianie? No, pewnie tak, ale to już jest pytanie, które pozostawiam Wam. Dlaczego wolimy Claire Foy od Imeldy Staunton? Kiedy spojrzałam na cały serial, na całe te sześć sezonów, to zauważyłam, że w pierwszych sezonach mieliśmy młodą dziewczynę, z którą wiele z nas jest się w stanie utożsamić. Dziewczynę, która dopiero wyszła za mąż, wiedzie swoje życie. W pewnym momencie dowiaduje się, że musi objąć niezwykle ważną rolę w instytucji, która jest nieco skostniała, może zbyt skostniała jak na jej zaledwie dwadzieścia kilka lat. Ma rezolutnego męża, z którym też ma swoje wzloty i upadki. Generalnie obserwujemy perypetie młodej dziewczyny, która zmaga się z systemem i ze swoją nową rolą. Ale potem, kiedy ta królowa coraz bardziej osiada w roli, jakby coraz mniej jest prawdziwą osobą. Coraz mniej się uśmiecha, coraz mniej mamy żarcików, coraz mniej mamy takich swobodn- takiej swobodnej wymiany zdań, do momentu, kiedy Imelda Staunton tak naprawdę jest bardziej posągiem królowej niż samą królową. I ja uważam, że ona gra świetnie, ale po prostu widzimy chyba w tej królowej coraz mniej człowieczeństwa, a coraz więcej, no właśnie, czego? Instytucji? I dlatego coraz mniej też tę postać lubimy. I w tym szóstym sezonie jest ona dosyć chłodno przedstawiona. No szczególnie na przykład ten moment, kiedy wolała zajmować się swoim pieskiem, niż poświęcać uwagę swojemu synowi w pierwszym odcinku szóstego sezonu. I zastanowiłam się, czy to jest tak, jak tą królową pamiętamy. Czy to jest tak, jak pamiętamy królową Elżbietę drugą. Nie wydaje mi się, dlatego że raczej wszyscy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, kiedy odeszła, wspominaliśmy ją jako osobę, która poświęciła całe życie krajowi, która miała poczucie humoru, tak przynajmniej opowiadano, y, która zawsze do wszystkich zagadała. Y, Raczej wspominaliśmy ją jako ciepłą staruszkę.
Być może pozory mylą, ale wydaje mi się, że tutaj nam się troszkę ten obraz z serialu nie zgrywa dokładnie z naszymi wspomnieniami i dlatego tak dziwnie nam to troszkę oglądać. I ostatnie pytanie, dlaczego ten sezon podoba nam się mniej? Znamy tę historię. Znamy historię śmierci księżnej Diany. Jest to chyba jedna z najbardziej wyświechtanych, najczęściej opowiadanych historii, jeżeli chodzi o rodzinę królewską. Zresztą e, też jest wiele osób, które są zaciekawione tą historią, co na pewno ja widzę po tym, jak e, właśnie publikuję materiały na ten temat. Bardzo chętnie je oglądacie. Ale ponieważ znamy tę historię, jest wiele źródeł, do których mamy dostęp w, za pomocą jednego kliknięcia tak naprawdę, to mamy także do niej większe oczekiwania. Chcemy oglądać z jednej strony na ekranie to, co widzieliśmy wcześniej w telewizji, z drugiej strony chcemy oglądać coś nowego. Chcemy oglądać zakulisowe wydarzenia. Chcemy potwierdzenia tego, co wiemy, a jednocześnie chcemy zaskoczenia i chcemy czegoś nowego, jakiejś nowej perspektywy. Oczekiwań jest naprawdę masa, jest ogrom oczekiwań wobec tego, jak zostanie to przedstawione, czy to tak, jak my to wspominamy, czy tak, jak my to rozumiemy, czy jednak jakoś inaczej. Nie mieliśmy tego w tych pierwszych sezonach oczywiście, dlatego że tam były wątki, które poznawaliśmy w zupełnie inny sposób. Najpierw zwykle widzieliśmy serial, a potem sprawdzaliśmy, jak było. Tutaj już mamy jakieś wyobrażenie na temat wydarzeń, które zdarzyły się w latach dziewięćdziesiątych i patrzymy i mówimy, mmm, to nam się trochę nie podoba. Także zupełnie inaczej się ogląda ten serial. Wydaje mi się, że po prostu jest to... W pewnym momencie nastąpiło takie przełamanie, że nie jest to ten sam serial, który w pierwszych sezonach, za którym tak tęsknimy. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie tego materiału i wysłuchanie podcastu. Ja już zapraszam Was na kolejne odcinki, w których będziemy wspólnie dalej oglądać i analizować kolejne perypetie królowej Elżbiety. Zapraszam Was do tego, abyśmy obejrzeli ten serial razem do końca w tym przedświątecznym czasie, być może właśnie podczas jakichś przygotowań przedświątecznych albo na przykład, nie wiem, sprzątania czy pieczenia pierniczków. No to co? Do usłyszenia, do zobaczenia. Pamiętajcie, żeby zostawić kciuka w górę i zasubskrybować kanał na YouTube, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, aby być na bieżąco z moimi materiałami, aby one Wam się wyświetlały. Dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa!